Definitywnie ludzie, którzy dziś wchodzą w tą religię, właśnie, że trzeba być przebudzonym, na rachunek innych, a wy jeszcze nie jesteście przebudzeni. I to jest karmienie ego negatywną energią. Człowiek przebudzony widzi świat otaczający go inaczej. Z punktu widzenia fizyki kwantowej. Tak właśnie to jest, że ja widzę to w tym świecie, na ile mogę zauważyć w moim stanie świadomości. Ja albo widzę tu więzienie, albo widzę piekło, albo widzę zoo, albo widzę dom wariatów, albo tak jak jest, jest dobrze. Wszyscy możemy sobie demokratycznie zjadać własne głowy, czyli co, jak mówili w Tel Awiwie, kto mu się nie podoba tu, to znaczy, że zjada własną głowę. Bo tak pomyślał. Jestem w tej chwili w więzieniu. Jestem w tej chwili w piekle. I się piekle tam. Więc zamiast być niebianinem, jestem piekielnikiem. To wszystko.